Cześć wszystkim, z tej strony Mrużka, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Tym razem jest to CAS, na którym, jak widzicie po tytule, tworzę postaci z Witch. Jestem ciekawa, czy oglądaliście albo czytaliście komiks, no bo właśnie jakby ja powiem tak, że pierwsze zetknięcie z Witch miałam z komiksem. I ja zbierałam te komiksy, tylko mój małolotny mózg <laughs> nie bardzo jakoś miał ochotę czytać te komiksy. Mi głównie chodziło o te suwenirki, które tam można było dostać, w sensie te gratisy. Jakieś tam, wiecie, kolczyki, bransoletki czy tam inne głupoty. I jakoś tak, nie wiem, nie za bardzo jakoś się tym czytaniem tych komiksów przejmowałam, a szkoda, jakbym miała teraz te komiksy, to ja sobie z chęcią przeczytała, ale człowiek był głupi. <laughs> No, w każdym razie stwierdziłam, że stworzę Witch, już mi to chodziło przez jakiś czas po głowie, no ale zawsze mi coś nie wychodziło i teraz też mi tak jakoś, nie wiem, z niektórych postaci jestem bardzo zadowolona, na przykład jeśli chodzi o Will, no nie wiem, może to jest kwestia tego, że ja mam jeszcze problem z przeniesieniem takiej postaci totalnie kartunkowej do świata takiego simsowego. Znaczy, powiem tak, ja bym wiedziała, że to jest Will, jakbym zobaczyła, to bym poznała. I ja im robiłam, już tylko powiem, że ja im robiłam outfity z komiks, wróć, raczej z serialu i nie, że próbowałam odtworzyć jeden do jeden, no bo one zmieniały ubrania, nie? Ale generalnie ten ich styl był taki bardzo charakterystyczny. Na przykład Will to ja kojarzę, że ona... W ogóle to były trochę inne czasy i tam zawsze chodzili w tych luźnych spodniach, wiecie, ja tego nie mogłam przejść. Więc powiedzmy, że ja tak trochę uwspółcześniłam, bo podejrzewam, że jakby Witch było nagrywane teraz, to one by już nie chodziły w luźnych spodniach, tylko w rurkach, tak sądzę. Chociaż może nie, może się mylę. No, w każdym razie ja ją właśnie kojarzę z tym, że ona zawsze chodziła w jakiejś kurteczce, albo kamizelce, albo kurteczce i tak właśnie ją widzę w taki sposób. A jeżeli chodzi o Irmę, w ogóle ja Wam powiem ciekawostkę. Pewnie dużo osób o tym wie, ale ja Wam powiem, że nie wiem, czy też tak mieliście, ale ja na przykład na podwórku miałam tak, że zawsze jak wychodziła jakaś nowa bajka czy cokolwiek, to się w tym swoim kółku tego koleżeństwa, w sensie w swojej paczce znajomych, nie wiem, czy to, co miałam, mogę nazwać paczką, ale no powiedzmy w swoim gronie znajomych się zawsze wybierało, kto jest jaką postacią, wiecie, o co chodzi. I ja w hierarchii byłam zawsze trzecia, więc przypadła mi właśnie w kolejności Irma, no bo jak się możecie spodziewać, to pierwsza została wybrana Will, potem została wybrana Cornelia, no i potem ja wybierałam, no to wybrałam sobie Irmę. Ale nawet tak po dłuższym czasie nie powiedziałabym, że to jest jakieś ultra niepasujące, no bo to taka bardzo wesoła postać i mi się wydaje, że też jestem wesołą postacią i tak wizualnie chyba najbardziej do mnie podobna, więc to nawet było git.
I jeszcze było tak w dużej ilości innych bajek, że właśnie się wybierało postać. Ja w ogóle może potworzę te bajki, w ogóle dajcie mi znać, czy to mi wyszło spoko. No nie, na przykład co do tej Irmy, to mam do siebie żal, bo mam takie poczucie, że no, starałam się jak mogłam z tą twarzą, ale kompletnie jakoś mi to nie szło. No nie wiem czemu. Mam wrażenie, że Terani, Cornelia i Haylin wyszły mi znacznie lepiej, ale no właśnie Irma i Will wyszły mi tak jakoś dziwnie. W ogóle Irma ma za długie włosy, ale no nie mogłam znaleźć krótszych, a te mi jakoś najbardziej pasowały. Ale za to strój wybrałam jej taki praktycznie jak był w serialu, no bo mówię, że ja głównie ten serial animowany oglądałam, więc jestem takim kiepskim fanem Witch, ale ja naprawdę zbierałam komiksy i miałam ich dużo, a potem je chyba na makulaturę oddałam. No bo ich ostatecznie nie przeczytałam, ale gdzieś tam wiem, że w internecie można je przeczytać, więc może kiedyś przeczytam, ale to nie jest już to samo, co wiecie z komiksu, nie? Zwłaszcza, że się go miało. Jeżeli chodzi o Terani, to ja wiem, że ja nigdy nie lubiłam tej postaci, tylko że wiecie, ja byłam kidem, nie? To jeszcze za czasów komiksu i ja tej postaci nie lubiłam, bo miała krótkie włosy. <laughs> I mnie jakoś ja nie lubiłam postaci, które mają krótkie włosy, tak samo w Odlotowych Agentkach nie lubiłam Alex, bo miała krótkie włosy. Nie wiem, teraz to jak sobie, bo ja sobie w ogóle jakoś miesiąc temu czy dwa, a może trochę więcej, oglądałam właśnie Witch i tą Terani, chyba jej charakter mi też nie do końca podchodzi, bo jest taka, ja nie lubię takich postaci, które są takie marudne, wiecie? No i takie strachliwe, jakoś nie wiem, nie lubię takich postaci. Może to dlatego. Ale myślę, że ja ją dobrze odtworzyłam, w sensie ja nawet jej zrobiłam rekolor włosów. Oczywiście nie znalazłam takich z warkoczykiem, ja nawet szukałam, ale nie znalazłam, więc ma bez warkoczyka. Ja ją kojarzę na przykład w takim stroju, że ona zawsze chodziła w takich boho rzeczach, no nie jestem pewna, czy to jest dobry styl, ale wiecie o co chodzi, takie, że miała dużo jakichś takich łańcuszków, jakichś bransoletek, właśnie na tym swoim warkoczyku miała ten. Zresztą w ogóle co do fryzury, ta jej fryzura w tym takim normalnym świecie to jest git, ale ta jej fryzura, jak jest przebrana za czarodziejkę, to jest po prostu coś okropnego. Dajcie znać, czy wam się podoba fryzura Terani, bo dla mnie jest okropeczna, jest straszna, po prostu tragiczna. Nie wiem, dlaczego ją tak skrzywdzili, bo ogólnie to jest, chciałam powiedzieć ładna simka, ale ładna postać, jakby ona miała takie dłuższe troszkę te włosy. Jakieś takie, wiecie, na przykład afro, ale takie dłuższe. To przecież byłaby ultra ładna i ten styl boho jest spoko, ale no nie wiem, dlaczego ją tak skrzywdzili tymi czterema kikutami tam na głowie. W sensie w tym stroju czarodziejskim, no bo mówię, ten na co dzień to jest jeszcze taki git, jest całkiem spoko. No ale właśnie, a co do Irmy jeszcze, to powiem, że ją kojarzę z serialu, że ona zawsze chodziła w tych takich, wiecie, takich kurteczkach, ale takich, no nie skórzanych, ale wiecie o co mi chodzi, takich marynarkowych.
Ale wiem, że w komiksie ona zupełnie inaczej chodziła ubrana, ale no tak mówię, nie kierowałam się za bardzo aż tak tym komiksem, no bo nie byłabym zbyt rzetelna, no bo go nie czytałam. Jeżeli chodzi o Cornelię, no to ja ją kojarzę akurat i w komiksie, i w serialu, to ją kojarzę, że ona chodziła zawsze w długich spódnicach. Jakoś tak, nie wiem, pewnie nie tylko, ale tak ją właśnie zawsze kojarzyłam w długich spódnicach, jakimś swetrze takim z golfem. No i tak też ją stworzyłam. Cornelię to w ogóle było łatwo stworzyć, prawdę mówiąc. Chociaż mam wrażenie, że z twarzy to mi tak do końca nie wyszła. Nie wiem, może to przez tego skina się tak uparłam na tego skina, że szok. W ogóle wy pewnie widzicie, że ja mam bardzo dziwne te eyelinery, no, bo pobrałam jakąś paczkę i powiem szczerze, że teraz mam tylko więcej roboty, bo jeszcze to wrzuciłam do folderu tak luźno, jakbym to jeszcze wsadziła do osobnego folderu, to wywaliłam cały folder po prostu i miałabym spokój. A tak to wsadziłam to tak głupio i będę musiała teraz usuwać Traimporterem, nie? Także trudno. Za głupotę trzeba zapłacić, nie? W każdym razie podoba mi się ta Cornelia. Ale powiem szczerze, że z charakteru to też ją tak średnio lubiłam w serialu. Może nawet trochę, ale tak mnie troszeczkę irytowała. Powiem szczerze. I tak jakoś pod względem lubienia, no to chyba faktycznie najbardziej lubiłam Irmę, Will i Haylin. No i właśnie jeśli chodzi o nią, to myślę, że wyszło mi nawet git, nawet podobnie. W sensie ja wiem, że staram się ją zrobić najdrobniejszą, bo wydaje mi się, że ona była taka najdrobniejsza. Cornelia była na pewno najwyższa i szkoda mi, że nie można tej wzrostu ustawiać, bo to trochę głupio wygląda, bo wiem, że Cornelia była dużo wyższa od reszty, tak mi się przynajmniej z pamięci wydaje. No ale no niestety. No i właśnie jeśli chodzi o Haylin, to no w sumie nie mam tu za dużo nic do powiedzenia. Lubię tę postać i pewnie jakbym nie miała Irmy do wyboru, to bym właśnie ją wybrała. Nawet myślę, że wyszła mi dobrze. Bo też musiałam jej zrobić rekolory i ta fryzura nie jest taka do końca, jak ona miała na co dzień, ale wiem, że ona czasami miała też takie do góry, przynajmniej w serialu, ale w komiksie zapewne też. No i ją zrobiłam właśnie w spódniczce, bo wiem, że ona takie rozkruszowane spódniczki nosiła, zrobiłam jej zakolanówki, jakieś tam buciki wysokie i tą kurteczkę. Nie wiem, czy to tak do końca kolorystycznie pasuje, bo ona była bardziej kolorowa, no ale trudno. No i to tyle. Dajcie znać, jak mi poszło. Jeśli dotrwaliście do tego momentu, napiszcie witch. No i Wam bardzo dziękuję za uwagę. Zapraszam Was do oceniania, komentowania, subskrybowania. Na Instagrama, na grupę, na Discorda, linki w opisie. Życzę Wam miłego dnia, zdrówka, no i do usłyszenia w kolejnym filmie. Na razie, cześć!